Wyruszcie w niepowtarzalną podróż w czasie z KRONOLOGIC, aby stawić czoła dedukcyjnym wyzwaniom w barwnym Paryżu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Rozwikłajcie serię niewyjaśnionych spraw i dojdźcie do ukrytej prawdy. Zbierajcie wskazówki o ruchach zamieszanych w sprawę postaci, określając, gdzie się one znajdowały w chwili zdarzenia. Kolejne śledztwa, różniące się od siebie stopniem złożoności, przetestują Waszą przenikliwość i zdolność logicznego rozumowania. Cel? Rozwiązać zagadkę przed pozostałymi śledczymi. Wybierzcie jeden z trzech scenariuszy, a następnie jedno z pięciu dostępnych śledztw z danego scenariusza, biorąc pod uwagę jego poziom trudności oznaczony symbolem gwiazdki. Jeśli to wasza pierwsza rozgrywka, sugerujemy, abyście zagrali w pierwsze śledztwo ze scenariusza Trucizna w wyższych sferach o poziomie trudności jednej gwiazdki. Każdy z graczy bierze zasłonkę, arkusz śledztwa i ołówek. Uważnie przeczytajcie wprowadzenie do scenariusza, specyficzne zasady wybranego śledztwa, a także pytania, na które musicie odpowiedzieć, aby ukończyć śledztwo. W przypadku pierwszego scenariusza mamy następujące zasady. Morderca musiał przebywać w pomieszczeniu z detektywem bez świadków, by móc go otruć. Waszym zadaniem będzie odpowiedzieć na trzy pytania. Kto otruł detektywa, gdzie do tego doszło, a także o której godzinie. Rozłóżcie na stole płytki godzin i postaci. Następnie na stole połóżcie karty miejsc przypisane do wybranego śledztwa. Pamiętajcie, aby ich nie odwracać. Tabelka z informacjami musi pozostać niewidoczna. Połóżcie planszę z planem opery na stole. Pomoże Wam ona zwizualizować sobie różne miejsca w operze. Ustalcie, kto rozpocznie rozgrywkę. Śledztwo będzie prowadzone w kolejności zgodnej z ruchem wskazówek zegara. W swojej turze możesz zbadać wybrane miejsce w paryskiej operze. Dzięki temu odkryjesz albo liczbę postaci, które znajdowały się tam o konkretnej godzinie, albo łączną liczbę przypadków, kiedy konkretna postać przebywała w tym miejscu we wszystkich godzinach, od pierwszej do szóstej. W celu uniknięcia zdradzenia informacji o konkretnych śledztwach, dla wszystkich przykładów pokazanych w tej wideoinstrukcji użyliśmy losowych płytek z innych spraw dostępnych w grze. Aby wykonać akcję, wybierz kartę miejsca, która Cię interesuje, a następnie odwróć ją w ten sposób, aby nie podglądać treści, która znajduje się na odwrocie karty. I włóż tą kartę bezpośrednio pod płytkę godziny albo postaci. Wybór należy do Ciebie. Zaokrąglony prawy górny róg płytki może pomóc Wam określić, którą stroną należy włożyć kartę pod dany kafelek. Kształty płytek i karty muszą się zgadzać, a w otworze w lewym górnym rogu musi znajdować się symbol wybranego miejsca.
Po prawidłowym włożeniu karty pod płytkę poznasz dwie wyróżnione informacje. Informacja zielona kryjąca się pod tym symbolem jest to informacja wspólna, którą musisz odczytać na głos. Natomiast informacja biała z tym symbolem jest to informacja osobista, przeznaczona wyłącznie dla Ciebie i nie dzielisz się tą informacją z nikim innym. Przykładowo, chcąc sprawdzić, kto przebywał w galerii o godzinie trzeciej, bierzesz kartę miejsca galeria i wkładasz ją pod płytkę godziny trzy. Wspólna informacja, którą oznajmiasz na głos, czyli ta na zielonym tle, wskazuje razy dwa. Oznacza to, że dwie różne postacie znajdowały się na galerii o godzinie trzeciej. Osobista informacja, którą zachowujesz tylko dla siebie, czyli ta na białym tle, wskazuje S. Oznacza to, że jedną z dwóch postaci, które przebywały w galerii o godzinie trzeciej, jest służąca. A zatem wszyscy wiedzą, że o godzinie trzeciej w galerii przebywały dwie postacie, a tylko ty wiesz, że jedną z nich była służąca. Zanim przejdziemy do kolejnego przykładu, zobaczmy, jak możemy używać arkusza do zapisywania ważnych informacji. Nie musisz jednak robić notatek w ten sam sposób. Każdy śledczy może notować po swojemu. Natomiast pamiętajcie, że wszystkie swoje informacje, które zapisujecie na arkuszach, powinniście trzymać w tajemnicy za zasłonkami przed innymi graczami. Natomiast na potrzeby tej wideoinstrukcji nie będziemy korzystać z zasłonki. Na samym początku spójrzcie, że na naszych arkuszach mamy planszę opery podzieloną na sześć różnych godzin, a także wszystkie możliwe postacie, które występują w grze. Na samym początku rozgrywki, jeszcze przed wykonaniem jakiejkolwiek akcji, zapiszcie początkowe informacje na swoich arkuszach zgodnie z informacją przygotowania rozgrywki dla konkretnego scenariusza. Gdy mamy zapisane pozycje naszych postaci z pierwszej godziny, przejdźmy teraz do naszego wcześniejszego przykładu, aby uzupełnić nasz arkusz. Sprawdzaliśmy, ile postaci znajduje się w galerii w trzeciej godzinie. Także odczytując informację wspólną, wiemy, że w galerii w godzinie trzeciej znajdowały się dwie osoby. Możemy to zaznaczyć symbolem razy dwa, co właśnie oznacza, że w galerii znajdowały się dwie osoby. Dodatkowo z informacji osobistej wiemy, że w galerii w godzinie trzeciej znajdowała się służąca. Zaznaczamy to literą S, a także bierzemy tą literę w kółko. Jest to oznaczenie właśnie, że w tym miejscu znajduje się służąca. Przejdźmy teraz do kolejnego przykładu. Chcąc sprawdzić, ile razy żurnalista przebywał w sali koncertowej w godzinach od pierwszej do szóstej, bierzemy kartę miejsca sala koncertowa i wkładamy ją pod płytkę żurnalisty. Wspólna informacja, którą oznajmiasz na głos, wskazuje razy jeden. Oznacza to, że żurnalista przebywał w sali koncertowej tylko raz. Natomiast osobista informacja, którą zachowujesz dla siebie, wskazuje piątkę. Oznacza to, że żurnalista przebywał w sali koncertowej o godzinie piątej.
A zatem wszyscy wiedzą, że żurnalista przebywał w sali koncertowej tylko raz, ale tylko ty wiesz, że był tam o godzinie piątej. A teraz sprawdźmy, jak możemy to zaznaczyć na naszym arkuszu. Wiemy, że nasz żurnalista znajdował się w sali koncertowej tylko raz, więc zaznaczamy tą informację obok ikony żurnalisty, a także ikony sali koncertowej. Wiemy również, że znajdował on się w tej sali o godzinie piątej, więc również to zaznaczamy na naszym arkuszu. Po zanotowaniu swoich informacji pozwól innym graczom przeanalizować sytuację i przeprowadzić dedukcję. Następnie odłóż dobraną przez Ciebie kartę miejsca, a także dobrany kafelek na swoje miejsce. Daj znać śledczemu po swojej lewej stronie, że teraz jego kolej na poprowadzenie śledztwa. Jeżeli natomiast zasady w książeczce scenariusza nie mówią inaczej, każda postać przechodzi ze swojego obecnego miejsca do sąsiedniego pomiędzy kolejnymi godzinami. Innymi słowy, postać nigdy nie pozostaje w tym samym miejscu przez dwie godziny z rzędu. Co ważne, postacie zawsze poruszają się tylko o jedno pomieszczenie, a pomieszczenia te muszą być ze sobą połączone przejściem. Mając te informacje, możemy czasami wydedukować pozycję konkretnych postaci w konkretnych godzinach. Przykładowo, skoro wiemy, że służąca w pierwszej godzinie znajdowała się w sali tanecznej, a w kolejnej godzinie musi się przemieścić i zawsze przemieszcza się o jedną pozycję, a w godzinie trzeciej znajdowała się ona w galerii, wiemy, że o godzinie drugiej musiała się ona przemieścić do sceny. Taką informację możemy śmiało zapisać na naszym arkuszu. Na kartach miejsca, oprócz symboli z liczbą informującą, ile postaci było w danym miejscu, w której godzinie przebywały, a także z informacją, jaka to była konkretna postać, występuje również symbol dwóch czerwonych strzałek. Ten symbol wskazuje, że po tym, gdy gracze zanotują zdobyte informacje, gracz, który wykonuje aktualnie swoją turę, natychmiast musi rozegrać kolejną turę. Ten symbol pojawia się w sytuacji, kiedy w wyniku Twojego badania wszyscy zdobędą dokładnie te same informacje co Ty. Jeśli w dowolnym momencie rozgrywki uznasz, że jesteś w stanie odpowiedzieć na wszystkie pytania stawiane przez śledztwo, powiedz to na głos, ale nie zdradzaj szczegółów. W sekrecie zapisz odpowiedzi na swoim arkuszu gry, a następnie sprawdź rozwiązanie w książce scenariusza. Sięgamy wtedy do książeczki, odwracamy stronę na rozwiązanie danego śledztwa, a następnie sprawdzamy, czy postacie zaznaczone na białym tle razem z miejscem i godziną, które również są zaznaczone białą obramówką, zgadzają się z naszym rozwiązaniem zapisanym w arkuszu śledztwa. Jeżeli Twoja dedukcja okazała się trafna, gra się kończy, a Ty wygrywasz. W przeciwnym razie przegrywasz i odpadasz dalej z gry. Co ważne, nie zdradzaj innym graczom niczego na temat poprawnych lub niepoprawnych odpowiedzi. Jeśli kilku śledczych jednocześnie odkryje rozwiązanie, dzielą się zwycięstwem. Jeśli wszyscy gracze odpadną z gry, nikt nie wygrywa. Spróbujcie przeprowadzić inne śledztwo.
W rozgrywce jednoosobowej starasz się ukończyć śledztwo najszybciej jak to możliwe. Ilekroć przeprowadzisz badanie, otrzymujesz zarówno informację wspólną, jak i osobistą. Badaniem nazywa się skojarzenie karty miejsca z płytką godziny lub postaci. Co ważne, kiedy w grze jednoosobowej natkniesz się na symbol kolejnej tury, tak czy inaczej musisz tę turę policzyć jako dodatkowe badanie. Należy pamiętać, że nie jest to darmowe badanie. Śledź liczbę przeprowadzonych badań, ponieważ na koniec gry posłuży Ci ona do określenia, jak dobrze Ci poszło. Porównaj ją z przedstawioną tabelką, by się przekonać, jaką rangę udało Ci się osiągnąć.